Siema, z tej strony najbardziej epicka ekipa, czyli Epika. To jest najlepsza rzecz, którą zobaczycie w polskim internecie, nie tylko w polskim. Mamy tutaj naprawdę zwariowane dziki, <laughs> zrymowało mi się, nie? Nieźle, kurwa. Tutaj jest Kuba Official, tutaj jest Gosku, tutaj jest Nowak. Czekaj, to było dobrze. I jest z nami...
No właśnie.
Dziewoj jest z nami.
Ale to nie, wiesz.
<laughs> To dobra, potem powiesz, to jest dopiero wariat, mówię wam. Słuchaj, założyłem tę epikę, ekipę, nie? Po to, żeby coś było nowego, oryginalnego na polskim YouTube i w końcu, żeby ktoś się z moich żartów śmiał. Bo już mam dosyć tego, że na forach internetowych coś piszę w komentarzach i nikt się nie śmieje, nie? No i teraz się będą śmiali, proste. No i zebrałem chłopaki, dziewczyny, znaczy na razie same chłopaki, ale dziewczyny też będą, spoko, nie bój się. No i zrobiliśmy taką epikę, epicką ekipę, nie? Wiesz, o co chodzi, epika, ekipa. Kumasz? No, bo ja skumałem po tygodniu dopiero. Słuchajcie, nie ma z nami mini Goska, który jest tam na górze, kurwa debil, co nie? <laughs> I on tam gra w gry, a my mu dzisiaj będziemy robili pranka. Cały dzień będziemy mu napierdalali karczycho.
Tak, zajebiemy mu tak mocno w łeb, że mu łeb odpadnie, kurwa, tak jest!
Uwaga na Nowaka, to jest pojeb chory, mówię wam.
Tak naprawdę brzydzę się przemocą, ale mój fizys nie pozwala mi na to, żeby uwolnić mój potencjał intelektualny. Nikt mi tak naprawdę w to nie wierzy, więc robię to, na co wyglądam. O pora. Amores.
No to w takim razie to co, idziemy do niego, nie?
Wbijamy, nie?
Dobra, chodź.
Ale za co? Ale tato!
Tak, jestem jego ojcem. No, a może nie jestem? Jestem. Chyba. W tamtych czasach kładłem się z wieloma ludźmi.
Kobietami.
Ludźmi. No, czasami nie zawsze.
Za halotą karczychowała.
Sprankowany!
Ale ja powiedziałem tato!
Chłopaki wzięli mnie do ekipy, bo podobno każda ekipa potrzebuje karła. Ja im mówiłem, że ja nie jestem karłem. Mam tyle samo wzrostu, co Patryk Vega. Wtedy zaczęli mówić do mnie Patryk Vega. Wolę być tym karłem.
Ale myśmy go sprankowali, co? To było zajebiste, to jest właśnie na tym polega duch ekipy Epiki, kurwa, to jest właśnie to. Słuchajcie, jeżeli będzie 50 tysięcy łapek pod tym filmem, to napierdalamy do kurwa mini goska z pestek, nie?
Z pestek? Ja lubię śliwki.
Śliwki. No zajebiście, kurwa.
Zajebiście! Będziemy mu tak ściskać jajca, że mu sporo wypierdolą, kurwa!
Słuchajcie, 50 tysięcy łapek, tak jak mówiłem, a Gosku jeszcze specjalnie dla niego będziemy mu dzisiaj cały dzień karczycho napierdalali. Przygotuję specjalną maść, kurwa, na to karczycho.
Mhm. Nie.
Syn Goska!
Ła! Za co? Ła!
Jak żyłkę.
O, świetne słowo.
Dziękuję. Jeżeli komukolwiek powiesz, że ze mną grałeś w Scrabble, to ci łeb rozpierdolę.
Ostatni raz tak piekło mnie karczycho, jak ojciec zostawił mnie na słońcu, zakopanego w piasku. Tylko to nie było na plaży, tylko przed domem, obok betoniarki. Od tamtej pory boję się bezdomnych i psów. W sumie moczu, bo do tamtych drugich nic nie mam. Na szczęście tata przygotował mi maść, wtedy mi pomogła. Zobaczymy jak teraz.
Ej, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Mini Gosku, spokojnie, to tylko ja. Ej, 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 spokojnie. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Ej, nic się nie dzieje. <laughs> Ale pamiętajcie, żeby wbijać na mojego Instagrama i zostawić łapkę w górę na moim kanale. Nie na tym, nie na tym, na moim, moim, moim. Jako aktor, youtuber nie mam czasu na pierdoły. Telefony ciągle dzwonią i walczą o mnie. Zresztą sam zobacz. Halo? Nie, nie mam czasu teraz z tobą rozmawiać. Bo jestem na planie zdjęciowym Depiki. Poza tym robię deale z międzynarodowymi brandami. Nie zawracaj mi dupy!
Synek, ale to ty do mnie dzwonisz.
Nara, gościu!
Siema, tutaj ekipa, czyli najlepsza ekipa epicka epika w Stanach Zjednoczonych, na wschodnim wybrzeżu i nie tylko. Jesteśmy wszyscy tutaj z wami, dla was to robimy, tylko dla was nie liczą się lajki ani pieniądze, ale gdybyście zostawili troszkę lajków pod tym filmem, byłoby nam zajebiście miło. I słuchajcie, wczoraj cały dzień prankowaliśmy Goska, mini Goska, przepraszam, Karczycho, <laughs> tak. Karczycho dostało coś, a to było epickie, co nie?
Oj, było!
Cały dzień wczoraj go prankowaliśmy i dzisiaj robimy coś zupełnie innego. Dzisiaj idziemy do parku trampolin, bo dziewoj ma urodziny, więc...
Urodziny!
Ja nie mam urodzin.
Co?
Co? Nie mam. Pytasz się mnie, czy mam urodziny?
To ja się ciebie pytam, czy mam urodziny, bo serio, bo nie pamiętam.
Przestań, skromniaka taki.
Zawsze.
Oczywiście, że ma urodziny, idziemy tam, bierzemy minigoska. Właśnie, a gdzie jest minigosku?
Ej, ja go nie widziałem dzisiaj.
Nie wiem.
Ja nie wiem, czy jak rano był, ale
Jak, gdzie? Tam?
Tam jest.
O, chodźcie.
Minigosku!
Minigosku!
W ogóle nie wiem, co my tutaj robimy. Jakieś ubezpieczenia sprzedajemy, czy agencję towarzyską prowadzimy. W sumie, wiesz co, jak się dowiesz, zadzwoń do mnie na pager.
Dawaj, minigosku!
Minigosku!
Ej, dawajcie, idziemy, bo opierdoliłem przy treningówkę, jestem już tak pochwytany, że rozjebię wszystkich.
Minigosku!
Minigosku, chodź do...
Jak tam?
Słuchajcie, byłem u lekarza i coś mi takiego zrobiło, to jest jakiś czyrak. Zobaczcie.
Wszystko okej?
Raz coś takiego miałem na małym gosku. A teraz mam na mini gosku.
Słuchajcie, ale to nie jest śmieszne, ja mam jakąś godzinę życia.
Co? Ja wiem, co ty robisz. Ty chcesz, kurwa, zepsuć mi ekipę. Nie o to chodzi w epickiej ekipie, rozumiesz? Nie pozwolę na to, żeby mini Gosku zepsuł urodziny dziewojowi. No, gdyby to się wydarzyło w moje urodziny, to ja serio wolałbym, żeby mini Gosku zmarł. Wolałbym, żeby umarł, gdzieś zdechł, jak pies jakiś. Znaczy, no dobra, może bez przesady oczywiście, ale mimo wszystko wolałbym, żeby coś jemu się stało, niż żeby zepsuł mi urodziny, no bo urodziny ma się raz w roku, prawda? A raka możesz złapać codziennie. Dobra, ty fałszywy atencjuszu, zostań sobie tutaj i zdychaj, my idziemy na trampoliny.
Zdychaj.
Jeszcze za mną zatęsknijcie!
Takiego chuja.
Ale było zajebiście, jak dziewoj wyjebał!
No tak, na szczęście jestem ubezpieczony, więc spoko.
Było ekstra. Było zajebiście. Czekajcie, telefon, zaraz przyjdę. Tak? Tak. Aha. Tak, tak, mini gosku, no. Co? Ale... Jest pani... Jest pani pewna... No, dobrze, dziękuję, do widzenia.
No, mnie trochę plecy bolą, ale i tak było zajebiście.
Ekipa!
Jeszcze 5.
Ekipa!
Co?
Co?
Co jest?
Dzwoni ze szpitala. Mini Gosku nie żyje.
O kurwa!
Rak karczycha.
Kurwa! Kto będzie teraz sprzątał?
A kto będzie podlewał moje kwiaty?
Nie, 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 kurwa! Kurwa, kto będzie mył goska?
Nie, nie.
Dobra, słuchajcie, kurwa, mamy gorszy problem. Bez minigoska epika nie istnieje, bo nie ma dobrej ekipy bez karła, no ani gry o tron nie ma bez karła, niczego nie ma bez karła. Kurwa, głupi minigosku, wszystko spierdoli.
Słuchajcie, drodzy widzowie, jak już zapewne wiecie, Mini Goska nie ma już z nami. Nie ma go, nie będzie i w tym momencie chciałem powiedzieć, że to jest nasze pożegnanie z tym kanałem, pożegnanie z Epiką, bo po prostu nie ma Epiki bez Mini Goska, tak jak nie ma Goska bez choroby wenerycznej. 100 tysięcy... A co mi tam? 200 tysięcy łapek w górę pod tym filmem i zrobimy ostatniego, ultimatywnego live'a z pogrzebu Mini Goska.
Przygotowaliśmy dla was niesamowite atrakcje. Wata cukrowa, pańska skórka. <laughs> No i będzie śmiesznie. Trumna Mini Goska jest naprawdę mała.
Chcieliśmy też oddać w jakiś sposób hołd Minigoskowi, dlatego z naszej wspólnej inicjatywy powstaje fundacja do walki z rakiem Karczycha imienia Minigoska. Czy ktoś z was chciałby coś powiedzieć?
Jestem aktorem.
Lubię śliwki.
Jezu, nie o sobie, o zmarłym. Może ty, Gosku, ty go najlepiej w sumie znałeś, bo twoim synem może coś chcesz.
Mini Gosku był mały.
Niech spoczywa w pokoju.
Słyszeliście to, kurwa?
Co?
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 Nie słyszeliście?
Nie.
Coś puka.
Ty, faktycznie. Coś tam chrobocze.
Co? Jakiś szczur pewnie.
Coś chrobocze. Jakiś szczur?
Co chrobocze?
Jakiś szczur.
Gdzie szczury? Nie wiem. Czekaj, czekaj, czekaj. Zobaczmy przy drzwiach. Tu?
To był prank!
Co?
Od tego się nie umiera!
Co? Ty! Minigosku! Minigosku nas sprankował!
Uff, kamień z serca.
O Jezu, co za ulga. Jak ja się cieszę, że ekipa jednak będzie dalej istniała.
Oh, muszę jednak przyznać, że to było krótkochwilne przeżycie.
Niech to przeżył.
Co?
Nic, kurwa, nic.
Słuchajcie, to jest idealne sprankowanie zostanym przez Minigoska, to jest niesamowite, co tutaj się stało. Niesamowite, słuchajcie, widzimy się w następnym odcinku Epiki. Subskrybujcie, oglądajcie ten kanał i w ogóle elo, nie?
Elo, elo! A Mini Gosku jest najlepszy! Mini Gosku, wstawaj, kurwa, nie pierdol.
Dobra, wyłącz tę kamerę szybko.
To make you feel right. Relax and you will know where. Shake your ass and bite the night tonight.